Witam Was serdecznie. Dzisiaj mamy takie zadanie. Ponieważ przy tym wykres f zbiorem wartości funkcji jest. I teraz tak. A tutaj mam niezaznaczone. Dobra, tu jest 2. Tu by było, a może przybliżę, żeby było lepiej widać. O, 2, tu by było gdzieś 3, ale kolor mi coś nie pasuje. 3, tu by było 5, 6, 7, tak. Tak średnio widać, ale dobra. Odcofnę i teraz tak. Trzeba mi policzyć, bo oni pytają nas o zbiór wartości. A, zbiór wartości. To tutaj jest piątka, tu. Tu jest piąteczka. Tu jak idzie ta kreska, a na dole najniżej jest minus 2. No bo jeżeli patrzymy o zbiór wartości, to patrzymy góra-dół. I najlepiej sobie wziąć kartkę wtedy, jak jest zbiór wartości, to analizujemy góra-dół. Najwyżej wysunięty jest piątka, schodzimy w dół, schodzimy w dół, w dół, jeszcze wykres ciągnie się w dół, o minus dwójka najniżej. Czyli rozwiązaniem tutaj będzie oczywiście od minus 2 do piątki, odpowiedź A jak najbardziej będzie prawidłowa, ale to jest prawidłowa, ale jeżeli byśmy patrzyli dziedzinę, no to patrzymy od lewej, tu się zaczyna, czyli od minus 4 by szło do 8 gdzieś, o, tu do 8. Od lewej najlepiej sobie wziąć kartkę albo zeszyt i zasłaniać, jakby wchodzimy w prawo, się ciągnie, jest ciągły cały czas, czyli wtedy w dziedzina by była od minus 4 do 8. Ale to tak tylko ciekawostkę mówię tylko. W tym odcinku to tyle. Dziękuję Wam za oglądanie do końca. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, klikając czerwony przycisk poniżej. Jeżeli filmik się podobał, daj lajka, daj łapkę w górę, koniecznie podeślij go swoim znajomym, aby zobaczyli, w jaki sposób sobie radzić z tego typu zadaniami maturalnymi, aby zdali maturę śpiewająco i poszli na wymarzone studia. Zachęcam Was również do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają Wam najwięcej problemów. Serdecznie za nie dziękuję. Postaram się je szybko rozwiązać i wrzucić na kanał, abyście zobaczyli, jak sobie właśnie z nimi radzić. Co więcej, zachęcam Was do komentowania. Napiszcie, co Wam się podobało, nie podobało, czy wszystko było jasne i klarowne, czy czegoś nie do końca zrozumieliście. Dziękuję Wam serdecznie za ten feedback. Dzięki niemu ten kanał się coraz prężniej i szybciej rozwija. Ale możecie też pisać jakiekolwiek inne komentarze. Ogranicza Was tylko własna wyobraźnia, a te najbardziej oryginalne i kreatywne komentarze mogą być też głupie. Serdecznie Wam po stokroć dziękuję. Zapraszam też Was serdecznie do poprzednich działów. Przerobiliśmy tam multum zadań, każdy znajdzie coś dla siebie na pewno i pomoże mu to zdać jak najlepiej maturę. Zachęcam Was do tagowania tutaj. Oznaczajcie znajomych, którzy według Was uwalą maturę w najbliższym czasie albo na przykład w przyszłym roku. Subskrybujcie koniecznie, aby być na bieżąco z każdym najnowszym zadaniem wrzuconym na kanał. Zadania są publikowane codziennie. Nie zapomnijcie o subowaniu. Dzięki za to, że jesteście. W tym odcinku tyle. Do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się, cześć.